Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam mięso z dodatkiem cebuli marki Kraina Wędlin w słoiczku. Producent to firma Pamapol. Mamy tego dwieście osiemdziesiąt gramów. Już nie mogli dołożyć do równych trzystu. Kaloryczność całości to sześćset czterdzieści jeden kilokalorii. Czyli powiedzmy, że jeszcze jest ok. Chociaż raczej to mięso nie powinno być zbyt tłuste. Tak jak zresztą tutaj widać. Jest sporo galaretki, gdzieniegdzie tylko trochę tłuszczyku. Skład nie jest może idealny, ale jest to konserwa grubo rozdrobniona, więc można, można trafić na jakieś kawałki większe mięsa. W składzie jest mięso wieprzowe osiemdziesiąt cztery procent, woda, sól, cebula suszona prawie dwa procent, substancja żelująca, przetworzone wodorosty morskie, substancja konserwująca. I to tyle, jeśli chodzi o skład. Widzę, że chyba firma Pamapol w swoich produktach dodaje te wodorosty, bo nie przypominam sobie, aby w jakichś innych firmach takie coś dodawali. No, nie ma tragedii, jeśli, pod, jeśli chodzi o ilość mięsa, zawsze mogło być gorzej. No, substancja konserwująca to jak zwykle dla naszego dobra. Tak to się prezentuje tutaj. Zawsze to, co jest tutaj na samej górze, jest takie lekko suche. Można zjeść to bez dodatków lub z dodatkami. U mnie jak zwykle jest chleb i ogórek, ale nie zawsze. Jakoś tutaj dojść do jakiejś może galaretki. Najpierw powiedzmy, że bez żadnych dodatków. Zapach bardzo dobry. Hmm. Nawet ta górna warstwa nie jest taka przesuszona, jak to w niektórych konserwach wygląda. No widać, że jakieś tutaj są kawałki mięsa. Takie większe, powiedziałbym. Pod względem smakowym jak najbardziej w porządku. Tu jest trochę tej galaretki.
Hmm. Bardzo soczyste mięso. Dobrze doprawione. Chociaż aż tak mocno tej cebuli to raczej nie czuć. Może tam jakiś trochę zapaszek jakiś cebulowy jest. Ta galaretka gdzieś tam pod spodem. Tu jest spora ilość galaretki. Bardzo dobrej. Nie jest jakaś przesolona czy coś w tym rodzaju. No widzę, że tu jest mięso takie, powiedziałbym, z małą ilością tłuszczu. No ale ważne, że jest smaczne. A już z dodatkiem jeszcze smaczniejsze. No żeby nie ten konserwant, to wszystko może byłoby tu wszystko w porządku. No ale pod względem smakowym nie jest to złe. Tu się trafił kawałek tłuszczyku, galaretki i mięsa. Według mnie bardzo dobra konserwa. Na pewno nie jest to z jakichś najgorszych. Może nie jest jakaś rewelacyjna, ale jak najbardziej da się to zjeść. Ze smakiem, powiedziałbym. Jak dla mnie może być. Tragedii na pewno nie ma. Polecam, jak ktoś chce spróbować. Już latają krwiopijce. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.